Siema! Witaj! To znowu ja. Tak, to znowu ja. I chciałem dzisiaj Ciebie zaprosić na małą wędrówkę po kanałach YouTube'owych, a właściwie po muzyce i coverach, które tam się znajdują i które są niezwykle mi bliskie i które często słucham, często oglądam. Także może być ciekawie, może akurat coś Cię zainteresuje. Na początek Imagine Dragons, tak. Ta wersja, którą przed chwilą oglądaliście i teraz słyszycie delikatnie w tle, jest wersją niezwykle mocną, niezwykłą rockową, ale mi się osobiście ona strasznie podoba, ponieważ wychowałem się na takiej ciężkiej muzyce i bardzo ją lubię. Lubię często wracać właśnie do takich rytmów i ten cover jest genialny, totalnie genialny. Mogę go słuchać w kółko, gwałcę przy nim replay non-stop. Zapraszam na ich kanał, są genialni, link pewnie się pojawi gdzieś na dole. I przesłuchajcie sobie, co oni robią, bo grają naprawdę fajnie. Ale na chwilę obecną żegnamy się z tymi dźwiękami mocnymi i zapraszam Was na małą wędrówkę do świata pewnej osoby, pewnej niezwykłej osoby z New Jersey. Jest to dziewczyna, która pod swoim artystycznym pseudonimem Mree, nie wiem nawet, jak to się wymawia. W każdym razie jest to mieszanka tajsko-bułgarska. To jest bardzo ciekawe, że dziewczyna ma korzenie i w Tajlandii, i w Bułgarii i robi niezwykłe rzeczy, stwarza taki klimat, że ja po prostu odpływam.
Aiming and it sunk, and we were drunk, and we had fleshed it out. Nose up in the globes, you
Na jej kanał właśnie trafiłem dzięki temu utworowi, ponieważ szukałem coveru Bon Ivera i jakimiś tam sposobami trafiłem właśnie na coś takiego. Totalnie mnie to oczarowało, przesłuchałem wszystkie utwory z jej profilu, potem śledziłem ją na bieżąco, od jakiegoś czasu niestety mało nagrywa, a szkoda, nagrała swój singiel, który też możecie na jej kanale posłuchać. Jest genialny, ta muzyka po prostu pochłania, coś mi się ona bardzo kojarzy z jakimś, nie wiem, z Sigur Rosem, z takimi klimatami totalnego chillu. Najlepiej słuchać tego wieczorem i na słuchawkach, polecam serdecznie.
with your heart.
Jeżeli chodzi o same covery, to nie wiem, czy też zauważyliście to, że teraz jest chyba moda na covery. Coraz więcej osób nagrywa covery, nie tworzy swojej muzyki, tylko właśnie nagrywa covery. Przez covery dużo osób się wybija na YouTubie, ponieważ jest to bardzo proste. Wystarczy mieć mikrofon, podkłady są gotowe w necie, można nagrać. Ale nawet zespoły takie jak Kings of Leon czy Ben Howard nagrywają covery.
Kings of Leon nagrał cover Robyn, Dancing on My Own, który jest totalnie, totalnie odjechany. Natomiast Ben Howard <laughs> nagrał cover kawałka, który chyba każdy z nas zna, zresztą posłuchajcie sami.
Send the shiver up my spine, might overflow. You're bringing me closer to the edge of letting go.
Na koniec tego odcinka, bo chcę się dzisiaj zmieścić w tych 5 minutach, mam taką nadzieję, że mi się uda, jest osoba, która totalnie mnie porywa, totalnie. To jest chyba mój najlepszy youtuber, który tworzy covery, teraz już nagrywa swoją płytę, ma swoje kawałki. Jest to Hobbie Stuart.
I saw the life inside, so shine bright tonight. You and
Nie wiem, czy go kojarzycie. Jeżeli nie kojarzycie, to koniecznie musicie go poznać. Mam nadzieję, że poznacie go właśnie dzięki mnie, dzięki Pozorom Kontrolowanym. Koleś robi nie tylko covery, które są totalnie odjechane, ale też tworzy ich alternatywne wersje, jakby wersje swoje. Całe podkłady muzyczne są tworzone przez niego. Koleś gra na gitarze, na klawiszach, tworzy całą muzykę. Następnie wykonuje utwór, nagrywa to na kamerce i puszcza do internetu. Genialna sprawa, genialne podkłady, genialny klimat. Ja mogę, podobnie jak mree, mogę słuchać godzinami. A teraz posłuchajmy sobie może jakiś kawałek, który nas pochłonie.
Like diamonds in the sky. Come on, take a walk in the sunlight. Let me kiss your heart in the pouring rain. It's driving me insane.
Mogę jeszcze? Jeszcze sekundę i kończymy, dobra? Jeszcze sekundę.
'Cause you and I, we're like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond.
Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem, że ten odcinek coś nowego wniesie w Wasze życie, muzyczne życie, że odkryjecie nowe osoby, odkryjecie nowe kanały, które warto odwiedzać. Kocham covery. Nie dlatego, że to są utwory już znane i wpadają łatwiej po prostu przyswoić, tylko dlatego, że każdy cover wykonany przez inną osobę jest innym coverem, jest innym utworem, ma inne emocje. Możemy znaleźć tam naprawdę fajne rzeczy. Nawet kawałki, które nie do końca są w naszym klimacie, czy rockowe, czy spod jakichś klubowych rytmów, potrafią być zmienione na coś zupełnie innego i coś, co nam na pewno podpasuje.
Nie przedłużając, dzięki, że oglądacie Pozory. Mam nadzieję, że wrócimy już tak na maksa i będziemy z Wami przez cały czas. I zapraszam Was na odcinek za tydzień. O czym będzie się przekonamy. Jeżeli macie jakieś tematy, które byście chcieli, żebym poruszył, to z chęcią w komentarzach możecie o tym pisać. Dajcie też znać, jak Wam się podoba w ogóle nowa forma pozorów kontrolowanych, które są prowadzone tylko przeze mnie, a się nie ma. Bo to też jest dla mnie ważne, to jest też taka informacja, która pozwoli mi coś zmienić albo iść dalej tym torem. Bardzo się cieszę, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Na razie.